Witam, jestem Gold i dziś przedstawię wam kilka ciekawostek i faktów na temat nadchodzącej wodnej piękności w Genshin Impact, czyli Yelan. Możecie się zastanawiać, czemu nie zrobiłem wcześniej tego odcinka zaraz po Kuki Shinobu albo coś w ten deseń, ale wtedy nie wiedziałem, że voice-overy postaci na przykład Chongyuna czy Ningguang są zaktualizowane do właśnie Yelan, a stąd płynie dosyć duża część ciekawostek. No ale ostatnio się dowiedziałem, jak przeglądałem voice-overy niektórych postaci i macie ten odcinek. Mam nadzieję, że upewniliście się, że wasze ciała są w wygodnej dla was pozycji i że dołączyliście na mojego Discorda, a ja nie przedłużam i zapraszam. Yelan jest pracownikiem Ministerstwa Spraw Obywatelskich. Chongyun krótko po zostaniu egzorcystą spotkał Yelan, jednak ona tylko napisała jego imię w jakimś notatniku i potem nigdy się więcej nie spotkali. Yelan jest drugą postacią z Liyue, która włada łukiem. Jej przodkowie pracowali w Liyue Qingxing, czyli takiej organizacji, która między innymi łata luki prawne i ogółem zajmuje się porządkiem w Liyue. Więcej o tej organizacji w odcinku Yanfei oraz Ningguang mówię. Co ciekawe, ci przodkowie Yelan pracowali razem z dziadkiem Keqing, a ona sama mówi o Yelan, że jest bardzo rzetelna, wydajna i dostarcza ważnych informacji do Ministerstwa Spraw Obywatelskich. Ningguang natomiast mówi, że Yelan jest bardzo inteligentna i że ufa jej bez zastrzeżeń. Imię Yelan można przetłumaczyć jako nocna orchidea, albo bardziej po polsku nocny storczyk. Jej konstelacja natomiast oznacza cienistego gościa i może być to nawiązanie do Sisi Kongyu, czyli takiego dzieła literackiego, w którym storczyki właśnie były nazywane cienistymi gośćmi. Kiedy Xiangling po raz pierwszy spotkała Yelan, to była pewna, że jest to dziewczyna, która woli lżejsze potrawy. Jednak okazało się, że Yelan radzi sobie nawet z największą pikantnością ze wszystkich jej klientów. Xiangling nawet myślała, że jej potrawy nie były dla niej wystarczająco ostre, ponieważ Yelan potem zaczęła kąsać surowe Jeun chili. Nasz wodny łucznik samodzielnie bada dekezm. Yelan kiedyś przyjechała odwiedzić rodzinę Xingqiu, a jego ojciec i brat traktowali ją z szacunkiem, natomiast ona w zamian była miła i uprzejma. Xingqiu myślał wtedy, że jest miłą i młodą damą. Co ciekawe, jego zdanie się zmieniło, kiedy, jak on tu mówi, zobaczył ją gdzieś indziej, a ta zrobiła na nim zupełnie inne wrażenie. Nasza wodna łuczniczka kiedyś pomogła Yanfei rozwiązać trudną sprawę oszustwa księgowego. Zaprosiła ją później nawet na kolację, jednak nasza pani z książką miała wrażenie, że Yelan w każdej chwili potrafi czytać w jej myślach, kiedy z nią rozmawiała. Chiński tytuł Yelan, czyli Lang Sheng Yogu, oznacza storczyk rośnie w ciemnym wąwozie. Ciekawie się jednak robi, gdy zauważymy, że pochodzi on od idiomu, który brzmi: storczyki rosnące w ciemnym wąwozie nie przestają pachnieć z powodu braku ludzi. Prawdopodobnie jest to nawiązanie do tego, że Yelan zawsze działała w pojedynkę, pod przykryciem, a nawet w cieniu, że tak powiem. Jednak mimo to zawsze dobrze robi swoją robotę, a niewielu ludzi dobrze ją też zna oraz jest rzadko spotykana. A te przysłowie odnosi się do tego, że my możemy nie wiedzieć, że coś istnieje, ale to dalej sobie egzystuje i robi swoją robotę.
Ciekawostką jednak dla fanów anime jest to, że japońska aktorka głosowa Yelan, czyli Endo Aya, podkłada głos między innymi Cynthia czy Mylene z Pokemonów, Shoko Ieiri z Jujutsu Kaisen, Miyuki Takase z Lucky Star, czy, co mnie najbardziej zaskoczyło, bo to anime oglądam akurat, Sumire z Boruto. Natomiast ciekawostką dla fanów pewnej, nie powiem jakiej gry, śmieciowej, jest to, że Laura Post, czyli angielska aktorka głosowa Yelan, podkłada głos Ari. I to też mnie dosyć zaskoczyło. Zaskoczyło mnie to, że to już koniec tego odcinka. Było chyba siedemnaście ciekawostek, aczkolwiek nie wiem, jeszcze sobie to policzę. Mam nadzieję, że nie popełniłem żadnego błędu i że o wszystkim, co wiemy do tej pory na temat Yelan, wspomniałem. Oczywiście, jeżeli nie lub jeżeli coś by wam nie pasowało, to zapraszam do sekcji komentarzy. Ja tymczasem żegnam się z wami, miłego dnia, czy kiedy to tam oglądacie, dobrych wishów, niech ci, co chcą Yelan, ją dostaną i adios. Ja chyba będę chciał Yelan, aczkolwiek jeszcze się zastanowię.